Nasze życie i czas, którego większości z nas brakuje, możemy zorganizować na dwa sposoby. Możemy nim kierować, jak kierowca, albo nim zarządzać, jak pasażer obok tego kierowcy. Na co dzień jesteśmy zabiegani i nie zdajemy sobie zapewne sprawy z tego, że kierujemy się zegarem, zegarkiem. Zegar, zegarek to są takie rzeczy jak nasze zobowiązania, spotkania, rozkłady zajęć, czynności. Więc to wszystko, przy czym z niego korzystamy. Zegar to jest narzędzie zarządzania. A jest jeszcze drugie narzędzie, z którego możemy korzystać. To jest kompas. Kompas, z którego korzysta znacznie mniej ludzi. Kompas to jest nasza wizja celu, uznawane wartości, zasady, misja, sumienie, kierunek. To, co uznajemy za ważne, kompas to narzędzie kierowania. Używając zegarka możemy z całą pewnością być wydajni. Używając kompasu będziemy skuteczni. Ponieważ chodzi o to, żeby robić właściwe rzeczy, a nie o to, żeby robić rzeczy właściwie. Zachęcam Cię do zgłębienia tematu, który jest bardzo obszernie i fajnie opisany w książce Stephena Coveya. Najpierw rzeczy najważniejsze. I to jest pierwsza rzecz, nad którą trzeba się pochylić, z której trzeba sobie zdać sprawę właśnie, czy moim życiem rządzi zegarek czy kompas. Moim życiem do całkiem niedawna rządził zegarek. Nie miałam w ogóle pojęcia o tym, że może nim rządzić kompas. Także ogromnie polecam, ale to jest pierwszy tak naprawdę krok, który mi pomógł zmienić, wywrócić tak naprawdę wszystko i odwrócić taki trend, no, który dzisiaj mogę powiedzieć absolutnie nie zaprowadziłby mnie tam, gdzie chcę, gdzie byłabym szczęśliwa, gdzie bym się realizowała. Więc to jest pierwszy krok, zamienić zegarek na kompas. A druga rzecz, której ja też musiałam się nauczyć, właśnie ja, <laughs> to jest, musisz bezwzględnie strzec swojego czasu. Naucz się mówić nie. Zamknij drzwi do swojego gabinetu, kiedy potrzebujesz kilku godzin na przygotowanie się. Pozwól sobie czasem nie podnieść słuchawki telefonu, kiedy dzwoni telefon. Masz telefon dla swojej wygody, a nie dla wygody innych.
Ludzie będą Cię o wiele bardziej szanować, jeśli dostrzegą w Tobie osobę, która się ceni, która szanuje swój czas. Zrozumieją, że Twój czas jest drogi i będą się z tym liczyć. Najważniejsze jest, abyśmy zrozumieli i przestali zachowywać się tak, jakbyśmy mieli żyć 500 lat. Co więcej, określając, co jest ważne, masz szansę więcej robić i więcej doświadczać. Ta druga rada pochodzi z książki Robina Sharmy, Mnich, który sprzedał swoje ferrari. Linki do obu książek, gdybyście chcieli przeczytać, bo naprawdę mocno polecam te dwie książki, wszystkie, które <laughs> polecam, ale te, jeśli chodzi o zarządzanie czasem, o nadanie sobie kierunku, linki do obu książek zamieszczę w opisie do tego filmu. Mam nadzieję, że te rady się przydadzą, że się z nimi zapoznasz, że przemyślisz, że je zastosujesz, bo naprawdę zmienia to ogromnie dużo. To są tylko dwie rzeczy. Zamienić zegarek na kompas i bezwzględnie strzec swojego czasu i wszystko się totalnie zmienia na lepsze oczywiście. A teraz naciśnij tu i zasubskrybuj mój kanał. Ustaw dzwoneczek, jeśli chcesz, ale koniecznie nastaw ucho na następne wideo. Serdecznie Cię pozdrawiam i do zobaczenia!